Powtórkę będzie.
A tu już, kurwa, czemu mi nie mówisz, ty?
<laughs> To już.
Jaki skam, nie powiedziała, odpalam. Hu, hu, hu.
O, cześć! Dzień dobry.
Hello.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Żyjemy, żyjemy.
Udało się.
Jeszcze żyjemy. Dobra, więc dzisiaj jesteśmy, widzowie, w terenie.
Do...
Do, do, to, to nie jest green screen, widzowie.
Tu jest trawa.
To nie jest green screen. Dotykam liścia. Dotykam liścia, dotykam,
Mogę tam skoczyć, jak nie wie, nie
A to
dotykam drzew.
uwierzysz.
trujący bluszcz. <laughs> Nie no, żartuję.
Pojebało się, kurwa, co mnie straszysz.
Nie no, bo tak patrzysz w ekran i dotykasz wszystko, nie? Jakbyś na kolce wlazła, to byś...
Jak dopiero włączyłaś, to ten.
Dobra, były lekkie komplikacje, okej, widzowie?
Bo ja chciałam zatrzymać.
Chcieliśmy się odpalić o siedemnastej. Problem był taki, że o siedemnastej jeszcze siedziałyśmy u Tyrisowej na chacie.
Nie, mi się schował, schował to.
Tak, Tyrisowa się jeszcze, wiecie, myła, kąpała, ogarniała.
Jasne, no. Bo ja, ja jestem czyścioch, jestem czyścioch.
Tak, to wina jej. No, tak, tak, ona jest czysta, ja się nie myłam, ja pierdolę, ja mówię, ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja idę na urbex, ja to pierdolę, jakby.
Przepraszam. Ja nie mogę.
Ale dobra, widzowie, więc jestem tutaj ja, wasz host, wasza prezenterka tego kanału, e, K cztery Rollin V.
Telewizyjne.
Ze mną na urbexie jest pani Tyris F T W.
Ja. Witam. F T W, dzięki. F T W.
W T W, W T W. E, tak, jest pani Tyris ze mną. I uwaga, mamy gościa specjalnego, widzowie, tego się kurwa nie spodziewacie.
Specjalny.
Gość, gość specjalny, widzowie, e, to jest Lot3r.
Kolejny specjalny.
Siema, to przez trójkę, pamiętaj, nie przez A.
Y, tak, Lot3r, Lot3r przez trójkę, pamiętajcie, to jest, to jest taki mały, skromny streamer.
Lot3r przez trzy.
Taki... Dobra, widzowie, dobra, powiem wam, gdzie jesteśmy.
Pałdyna. I właśnie do tego ten kamieniołom chciałyśmy, bo taki najbezpieczniejszy się wydawał.
Jesteśmy w miejscach, w miejscu takim, że jakbyś był w górach normalnie. Patrz, kamieniołom, kurwa, kamieniołom Libana. Ogółem y, plot jest taki, cześć, dobra, mordzie, dzień dobry. Plot jest taki, że y, tutaj kręcili listy Schindlera. Ja nie wiem, czy widzieliście. No, jak góry tu jest, naprawdę. Tu kręcili listy Schindlera. I to jest stary, powojenny kamieniołom. Kiedyś w tym miejscu był, y, co był? Obóz pracy chyba.
Nie, no ja mieszkam
Za czasów wojny tutaj był obóz pracy. Jak dobrze przeczytałam. Ale mogłam dobrze nie przeczytać, nie umiem czytać czasem. Także tak. Tak, ale jesteśmy w kamieniołomach i będziemy wchodzić do miejsc, do których nie można wchodzić. Bo ja stwierdziłam, nie, jak nie pokażę wam tabliczki z napisem nie wchodzić, yy, czy tam zakaz wstępu, to się nie liczy. Nie będziecie wtedy wiedzieć, Twitch nie będzie wiedział. Właśnie się zdradziłam. Chuj mi w dupę. <laughs> Nielegalnie wchodzimy, nielegalnie. A pff.
To typowe Wasiko.
Latarka za ucho i lecymy.
A ja mam specjalną taką kopalnianą.
<laughs> Kopalniano.
Ja chciałem czołówkę
Tak,
Właśnie
wziąć, ale kurwa
ona ma
czołówkę mam kopalnianą
ja nie mam. A ja nie
czołówkę, no.
przyniesie.
Ona ma czołówkę.
mam.
Dobra, widzowie, idziemy.
A pokaż im, kurde, gdzie wchodzimy.
Dobra, chciałam pokazać swoją piękną twarz.
A, wchodzimy.
Wchodzimy tam. Domi zna się na kopalni?
Cieszycie się?
<laughs> Czemu znasz się na kopalni?
Kurwa, to... Bo chodziłam do szkoły górniczej?
Co?
No,
Ty, ale to pięć kresek
Co?
A przecież wczoraj ci mówiłam, technik przeróbki kopalin stałych.
zasięgu.
Hehe.
Zapraszamy do lasu. Będę krył tyły, idź.
Kładzie.
Widziałeś, że kopała węgiel? Pojebane. I uwaga, mamy pierwszy, pierwszy ten. Jeżyki, widzowie. Jeżyki. E, ja myślę, że to są prehistoryczne jeżyki. Ja myślę, że te jeżyki tutaj są e, z czasów jeszcze wojny. Ja myślę, że to są jeżyki, które, którzy jacy, jakiś gubernator sobie jadł, nie? Tutaj patrz, M R, M R.
Typowo na minę.
Ja myślę, że to jest...
<laughs>
Coś jak rosło.
Mamas, mamas ruksak to jest y, mamy, plecak mamy. Ja na bank.
Mhm.
Mamas ruksak to jest, mamas ruksak, ja, ja.
Ma... <laughs> Jezus.
Mm, tak, ale głaz, to naprawdę ładny głaz.
Zygzakowaty to naj...
<laughs>
I...
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
I os...
Kurwa, spokojnie.
Ja pierdolę.
Przepraszam, o, ja się odsunęłam, odsunęłam i ci.
Natura zaatakowała Karolinę.
Ga,
Co
Boże,
gał,
się dzieje?
trawa mnie dotyka, trawa mnie dotknęła.
gałązka. Gałązka mnie zaatakowała.
Jezus.
Dobra, idę pierwsza, idę pierwsza, pierdolę to i pierdolę to.
Idź pierwsza, bo dostaniesz z gałęzi znowu.
O, jest pierwsza rzecz! O kurwa, dobra, nieważne, ktoś tam, ktoś tam, ktoś tam siedzi, to tam nie idziemy, dobra.
Oj, oj.
No to nic.
Tam słucha muzyczki.
Jest pierwsza
Challenge.
Dobra.
przeszkoda.
Pierwsza przeszkoda. Dawaj, pokazuj, jak idziesz po tym. Dawaj ten, ten, wiesz, jak...
Dawaj, Tyris, dawaj, dawaj. Jak... Nie, no co ty robisz?
Ale nuda, nie, no ty nie umiesz, o.
Nie, bo kurwa, lecimy.
Nie, ja chciałam. Chciałam.
Do mnie wyszło do lasu po latach siedzenia w domu, jest w szoku. O kurwa!
Ale że parówkę zrobiła?
Uuu.
Dawaj, pójść drugą! Nie no.
Tak, to ty zrób, dobra.
Nie, ja nie wiem takich rzeczy, stara.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To potrzymaj.
Trzymam.
Trzymasz?
Teraz ty.
Dobra, to ja sekuruję, żeby jak coś...
Ja tu nawet nogi nie dam, jestem za...
Pomóc ry.
O, dobra, nie.
<laughs>
Dobra, dwie to jednak nie.
Dom jak goryl, to niezły goryl. Oj, oj.
O kurwa.
Zamieszki, zamieszki.
Jezus. Nie, za dużo, za dużo wysiłku fizycznego.
Co ty mówisz?
Dobra, to co, rozchodzimy się do...
Jezu.
Nawet nie doszliśmy, dzwońcie po karetkę, no.
Może, może jakbym nie miała jeansów, to bym się ten...
Jakbym nie miała jeansów, to zrobiłabym co?
To bym coś zrobiła, ale... Ale myślę...
Masz to wiadomo co zrobić.
Loda, żeby je mieć. Galerianki. O tak.
Ej, idziemy sprawdzić tam?
Ty, a co to za koleżanka tam trzy obok?
Ale że side quest?
Nie wiem, co to za koleżanka.
Side quest?
Side quest?
Side quest?
Chcecie zobaczyć, co tam jest?
Misja poboczna.
Las, dużo lasu.
Wyświetla mi się sto expa i dwadzieścia golda.
Lecimy!
Side quest! Ło kurwa, uwaga próg, uwaga próg!
Karolina, patrz pod nogi. Patrz pod nogi.
Uwaga próg, czekaj.
Ty, Karolina, chyba się nie nadaje na kamerze.
<laughs> No właśnie, ja chyba cię podtrzymam.
To trzeba chyba ciebie nagrywać.
Potrzymasz mi?
Podtrzymam ci. Lubię kije.
No to zapraszamy!
Szczególnie... Napierdalać. Nie no, żartuję. Czekaj, kurwa, za, za, za ten, za, za nisko było.
Zaraz zadyszki!
Kurwa, no jak w górach mówię, pojebane to jest.
Zaraz zadyszki dostaniesz, e?
No.
U góry są N P C-ty.
Gdzie? Ty już wyczaiłeś ten P C.
No masz, masz, nie, masz, idzie, schodzi z góry.
A, no, no.
Oho. To dawaj tego questa, widzę pytajnik.
Faktycznie N P C-ty.
<laughs>
Idziemy bokiem, idziemy bokiem.
Oki.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobra, teraz mamy kolejnego ten. Jest, bo jest tu i tam.
Ja się boję.
Widzowie, w dół czy dalej w górę?
Dobra, sprawdzę drogę. Sprawdzę drogę.
Sprawdzaj, sprawdź, czy, sprawdź, czy drop jakiś fajny, sprawdź, czy jakaś baba wodna tam nie chodzi.
Kurwa, góra czy dół? Mi się sprzyja słoneczko, no.
Kurwa, ale tutaj jest view.
Czuję się sexy w słońcu, no. To trzeba przyznać. To jest naturalny make-up.
Ja, kurwa, popatrzyłam na ciebie, aż z nóg mnie zwaliło.
<laughs>
Ścieżka, nie wiem dokąd prowadzi. Więc pójdę przodem.
Idź przodem, o kurwa, przeszkoda.
Chodzenie bezpieczeństwo.
Halo, a gdzie, gdzie mój kameraman jakiś?
No tak. No tak, faceci przodem, nie? <laughs>
Dobra, idę.
To do...
O kurwa.
Panienko.
Dobra, będę nagrywać twoją dupę, co?
Nie.
<laughs> Znasz to miejsce?
Znam to miejsce.
Co to za miejsce?
Ławeczka.
N P C, który właśnie poszedł, miał na nas questa i zostawił kurwa puszkę po piwie.
No, on poszedł do domu, bo się wieczór robił.
Oho! Oho! Ej, ale to nie byle jakie, to jest kurwa hiszpańskie!
Estella.
Stella, a tu, a tu
Estella.
Estella Galicia!
Pepko. Pepko.
O, a tu Pepko.
Karolina! Karolina, ty szmato jebana!
A pier... Ale ładna ławeczka, kurde, można sobie przysiąść.
Tu też druga, ty druga.
Kocyk.
Druga ławeczka.
Trzeba będzie zawrócić. Stąd już nie ma drogi powrotu.
O!
Trzeba się podać.
Uważajcie, bo jest ciepło i żmije wyszły z dziupli.
Oho, oho.
Okej, to szukamy żmii.
To my wyszłyśmy z dziupli, rozumiesz?
No, to my wyszłyśmy z dziupli, kurwa, wstały.
<laughs> Rozumiesz? To o to chodzi, Tyris, to my, to my wyszłyśmy.
<laughs> Chyba o to chodziło, no. No ja tak nie zrobię z wami czat, bo musicie być bezpiecznie ze mną.
Dobra, tu już nie, tu już kurwa.
Bu!
A! Ja pierdolę, pojebało się.
<laughs> Jezus. Ty, pamiętaj, że schodzimy coraz niżej i coraz wyżej są gałęzie.
Co?
Że zasięg, że zasięg może stracić się.
Ona ma metr sześćdziesiąt, przestań tak mówić.
A, faktycznie, bo idziemy w lesie, a nie idziemy tam dołem.
No, Karolinę poniosło, widzicie?
Co?
<laughs> Nie no, śmieję się, Jezu, idź.
Co już mnie obgadują? Aha! Idziemy tam dalej do góry? Czy... Co ty to kurwa macasz, ty? Rękawiczkę trzeba było z domu wziąć. Ta co wszystko...
Oho.
O, to quest jest! Quest jest!
Ta? To co?
Znaleźliśmy legendarny list.
Co tu mamy? Co to jest?
F jeden, Max
F dwa.
F osiem, F jeden, dziewięć, F
Verstappen.
O nie, to matematyka, Boże.
jeden, F dwa, F dwa przez dwa?
<laughs>
Co jest kurwa?
Nie wiem.
Czy jest jakiś matematyk? O, mój sprawdzian z matmy. <laughs>
<laughs> No właśnie.
No nieźle. Otwórz, może coś pisze w środku. Nie.
Ech, chuj w dupę.
Nuda.
Dobra, wyrzuć to. Fuj.
O kurwa, N P C, N P C.
N P C-ty, N P C-ty.
Co robimy? Dobra, chodźcie tu, zachowujcie się naturalnie.
Jezus Maria, ta kamuflaż jeszcze.
No i że jesteśmy bezpieczni.
Kam kamufluję się, kurwa, nie ma mnie, nie ma mnie, stara, nie ma mnie.
No jest.
Jagody, jagody, pa. O, a, a to nie są jakieś jeżyny, maliny?
Jezu, jagody.
Coś?
Coś kwitnie.
Borówki, kurwa, nie wiem.
Coś kwitnie.
Coś kwitnie, tak.
Coś tu się...
National Geographic, tutaj widzowie, kwiat, jakiś kwiat, o.
Tu się ujawni zaraz.
Ale quest to jest, to jest ten moment, kiedy podchodzisz do N P C ta w grze i klikasz po prostu, żeby coś powiedział.
Jezu. <laughs>
Przekazał nam informację, Yy, informacja wygląda tak, że tam jest już główna ulica.
Oho, no, no, co, co ci powiedział N P C? A, czyli musimy wrócić, ale ja chcę pokazać...
Także trzeba się zawrócić.
Maturzy się wracali z
Map, ma,
Ja chcę...
matmy tamtędy.
mapa, mapa się kończy.
Ja chcę pokazać głaz, bo to naprawdę ładny głaz, o kurwa.
No, niestety ściana także. Ściana zablokuje.
To jest... A, to widzowie, patrzcie, tam jest głaz. To naprawdę ładny głaz.
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Co ty robisz? A na miotle! Jaka wiedźma! Ten las zamieszkuje yy, wiedźma, nawiedza.
Ja robię, na, ja robię atrakcję na streama, że las jest nawiedzony, rozumiesz?
Stick plus trzy. Kierownica wkręca.
Tak, to jest kierownica do skręcania, dokładnie.
Ale leci!
Ale lesy! Gonimy ją, go... Widziałeś, Lot3r? Patrz, czarownica!
Ty, to jak hobby, hobby horsing. Trochę, bo patyk.
Nie no, bo i zniszczyła cały klimat.
Nie! Nie, i wszystko zepsułaś, kurwa. Hobby horsing, nie no. Co ty pierdolisz tą Tyrisową?
Uważaj, uważaj, uważaj pod giry.
Co ty robisz?
Jesteśmy blisko.
Oj, tak.
Ja pier-
<laughs>
Tu jest jakiś metal, widzowie. A tam jest ściana w ogóle, to jest ściana, nie? To wygląda jak taka ściana, zbudowana ściana.
Tu się, tu się pan Nachana y, chował.
Że malarz, że pan malarz,
Tak,
Ty, tam
mówisz?
tak.
dziura jest.
No ja myślę, że malarz tu nigdy nie dotarł.
Karolina. Tam jest jakaś dziura.
On... Gdzie jest dziura?
Jak wstaniesz, widzisz tam?
O kurwa, faktycznie tam jest dziura.
Tam jest jakaś dziura. Co tam jest?
O, co to sprawdź?
Znaczy to wygląda jakby tam był metal i tam w środku było jakieś wejście. Albo to jest jakiś... Ja mam wrażenie, że to jest budynek w ogóle, że to może być jakiś bunkier pod spodem czy coś takiego. Chociaż to jest kamieniołom przecież, nie? To jakby... To nie jest tak, że kamienie wykopywali spod spodu.
Ty, ale tam też, ej, pod nami też jest dziura jak coś.
No ale tu jest mur, nie?
Tam jest też dziura, jaskinia taka ala.
A czyli stoję na jaskini?
Czyli to...
Chyba nie, chyba lepiej nie.
A ta, a ta koleżanka blondynka to ona zdrowa jest? Nie, ale ją zabrałam dla kontentu.
W lesie.
Wejście do kopalni? A może? Tam jest mob, mob spawner. No ja też tak myślę. Może te... Y, zombiaki tam są.
Gnia- gniazdo guli. Gniazdo guli i tyle.
Albo więcej.
Uwaga, wieża po lewej!
Tu, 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 tu.
Stuletni. O!
Zobacz.
O kurwa, kamieniołom. Ty, ty, ty.
Gałązki, odsunę trochę.
Ale kamieniołom.
Kurwa, jakbyśmy w filmie jakimś grali.
Ale
Ta.
Normalnie same się te liście odsuwają.
silos czy coś, kurwa.
<laughs> No. Pyk.
Czyli Tyris ma drogowskaz.
No bo tu aktualnie jeszcze pracują, ale kamieniołomy są jeszcze tam dalej niżej, tam, tam.
Ekopaka. Ekopaka. Makapaka. Makapaka.
Żebym w robocie las oglądał zamiast wyjść, cuda.
Obie...
Ale mnie kusi, żeby tam podejść.
<laughs> Tak?
Ta. Podchodzimy?
Idziemy! Dla kontentu wszystko, dla widza.
No dobra. Nikogo nie ma, nie?
Nie, nie ma.
Nie wiem, najwyżej weźmiemy na kamerę.
Nie, jesteśmy sami, jesteśmy sami.
Dawaj, nagrywaj, kameruj mnie, kameruj mnie.
Nagrywam, to się kameruje. Masz kija do obrony.
Ale szybko, szybko musimy. I...
Żartuję, spokojnie.
Ale silos.
Spidallach.
O.
pięć złotych.
Yy, co wiemy, pani Karolino?
Czekaj.
W dzisiejszym odcinku możemy zaobserwować dwie samice, które w razie potrzeby pułą na pożarcie, aby samiec alfa mógł ujść z życiem.
Takie dzikie zachowanie naczelnych jest wszechobecne na całym kontynencie, mówił Spidallach.
Ja pierniczę.
<laughs> Taka ciekawostka przyrodnicza, widzicie.
Dziękujemy, Speed, bardzo za narrację.
Dziękujemy bardzo, dzięki za piąteczkę. A teraz, przechodząc widzowie do tego obiektu za mną, są to dwa potężne silosy. Tak potężne, jak piersi niektórych OnlyFansiar. Ehm, co można jeszcze o nich powiedzieć? Są stare. Ale stare jare.
Yeah! Jarę!
A właśnie, pięknie, pięknie.
<laughs> Yeah!
Dobrze, więc stare nie oznacza, że nie są jare, prawda? Wiadomo, milfy najlepsze. Także to są takie dwa potężne milfy tego kamieniołomu, nie?
Milfy kamieniu.
Zwierząt dla snajpera.
Co?
Zwierząt dla snajpera.
Zwierzę dla snajpera. Macie tam, kurwa, balkonik.
Kiedyś tam po prostu do góry wpadały kamienie i <laughs>
<laughs> I wysrali je.
spadały na dole.
<laughs> Wysrali je.
Spadały.
To dawaj, wchodź pod cycka.
Aha. Okej.
Tylko nie zapomnij ssać.
K cztery Rolinv Queen.
Chyba mi mówisz.
pięć złotych.
Uuu, ty, ale jakiś tam coś tam wszedł wcześniej.
Karolina albo Tyris, pokażcie stópki.
Jest podpisane, no coś.
Ta? Dzięki za piątkę, ale pokazać to ci mogę co najwyżej. O!
O, ale piękny.
Tam coś podpisane jest, ty.
Co ty dajesz? O kurwa!
Dobra, nie wyskoczy mi tu żul jakiś.
Obrzydliwe trochę, ile pająków, fuj. Za nas silos.
To wszystko.
O, silos nas dojechał.
<laughs> Dwa silo. No i co? Ale w sumie tam jest zejście niżej.
Miczy, Miczy ci na czacie napisał, ale nie przeczytałeś wiadomości. Pozdrów tego puszystego gagatka Lotera ode mnie.
<laughs>
Pozdrawiam cię, Miczu, też.
Właśnie spotkaliśmy tutaj osobnik.
Teraz jest.
Osobnik niezrównoważony psychicznie. Osobniki te... <laughs> Osobniki te charakteryzują się niedoborem I Q.
<laughs> Jest, są, są nieprzewidywalne. Nie.
<laughs> Aktualnie widzimy dzikiego osobnika w poszukiwaniu internetu.
Który ma lagi?
Chyba nas zauważył.
O nie. Trzeba spierdalać!
O nie. Dobra, osobnik ewidentnie przestał się nami interesować. To jest szansa, aby przejść bokiem.
Stwierdził.
Niezauważone. Po cichu, po cichu, tak, po cichu. Po cichu.
My... On nie był jednak zabójczy na krótkie dystanse.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, żeby się...
Tak, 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 nie skapnął się.
Dobra, dobra. Chyba jesteśmy bezpieczne. Chyba jesteśmy bezpieczne.
To jest, to jest, to jest misja skradankowa w tym momencie.
Chyba poszedł. Dobra. Idziemy. Idziemy. Idziemy.
Czy ta Karolina, czy gówno? O.
Tyris widzi nas. Tyris. Tyris, on nas widzi.
Jezus, nie!
Tyris, on nas widzi.
O no!
On nas widzi. W ogóle weszłyśmy i internetu jeszcze nie wyjebało. To jest niesamowite.
Nie złapała gro.
Idzie za nami. Widzowie, O kurwa.
Jesteśmy śledzone.
O, widzowie. Jest tam, jest tam, idzie za nami.
Jest.
Skrada się. Widzowie, może jak będziemy go ignorować?
Ty się nie wyjeb.
Może. Kto wie. Hmm, loading się.
Jak...
Jest w połowie.
Czekaj, czekaj, Karolina, przesuń się, w lewo.
O, tu.
Widzisz tam?
O kurwa, tam jest typ, faktycznie.
Tam.
No.
O, faktycznie, to jest głowa, widzowie, jak coś tam, gdzie Lot pokazuje, to głowa.
Daj trochę wyżej telefon.
No, się tam...
Tu, w dziurze.
Tu, tu chodzi.
W dziurze, dziurę macie w drzewie.
Ale się wspina, gościu.
No, a tam jeszcze kolejni w kolejce czekają.
No, najpierw się jeden musi wspiąć, nie?
O, ja płaciła się jak się, jak skok, skok.
Proszę, że dobry wynik, dobry wynik mamy.
O.
Problem jest taki, widzowie, że za każdym razem, jak próbuję iść tam na dół, tam na dół, tam, tam na dół, tu o, tu na dół, tam, to w połowie drogi wypierdala nam neta i jest taka pięćdziesiąt pięćdziesiąt szansa, albo tam pójdziemy, jak dojdziemy dalej, jak dojdziemy dalej, to może będzie net później, albo jest taka szansa, że pójdziemy i nie będzie neta wcale.
Nie, tu, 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 tu. Zbadać głębiej.
Iść do góry. Chcieliśmy iść tam, ale tam jest też zakaz wstępu.
Ale za... Zakaz wjazdu.
Ale to chyba...
Ale zakaz wjazdu?
Nie no, zakaz wstępu, śmieję się.
No kurwa, już myślałam, że zakaz wjazdu wtedy możemy wejść, nie?
<laughs>
Ale podejdźmy, może podejdźmy, podejdźmy, spróbujmy podejść.
Kurde, finał. No to dobra.
Wyczajamy teren.
Do znaku można, chyba że coś przyjdzie, no.
A, że do środka nie można wejść, bo pisze obiekt grozi zawaleniem.
A, chujcie to, chujcie to, co? Chujcie to,
Co? Chujcie to.
Chujcie to.
chujcie to co?
Nie, nie, to jest, tam jest po prostu chujcie to i to jest kutas.
A, a ja myślałam, że co?
A, ty bez kitu.
<laughs> A patrz, nakaz wstępu, patrz, jest nakaz wstępu.
A,
Nakaz wstępu, obiekt grozi zwaleniem. <laughs> No i klasa, to ja idę, kurde.
taki.
O!
Dobra.
To ja idę, kurde, jak obiekt grozi zwaleniem, nakaz wstępu, to ja idę.
Zwalenie. No idę.
Okej, okej.
Lecimy.
Czy to mamy budynek, czerwony budynek. Ja myślę, że tutaj siedziały grube ryby, nie? Patrząc na to, że to był kiedyś obóz pracy, to to jest, to jest, tu siedziały grube ryby, nie?
Krzyki. I kłódeczka jest.
Zapukaj.
Zapukaj, może ci otworzy ktoś. A tu nagle, a tu nagle, a tu nagle wyskakuje jakiś bezdomny.
O, dźwignię. I jakby ktoś by mi zeskoczył.
Co mi pukasz, śpię?
Nawet ja bym się zesłał.
O, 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 kraty są.
O! O, można zajrzeć do środka, ty. Trochę creepy.
Ty, to poczekaj, latarkę odpalę.
O, latarkę masz.
Ty, jak mi jumpscare'a jak ktoś by zrobił.
Świeć tam.
Ale echo, słyszysz?
Lekko straszne, kurwa, nie? Lekko. Chuja to tak.
A tu, tu widzisz. A!
Co widzę?
Coś tam jest.
To rękę weź mi,
Rękę weź.
A, sorry.
koleżanko. A, kraty i tak ten. O, co to jest?
Belesiana.
Tam są opony.
O, faktycznie, no coś.
Tu się narkotyki robi.
Tutaj mamy puste pomieszczenie.
Wieśniacy Lasów Miejskich Krakowa. Pychowicka.
Puste pomieszczenie tutaj jest. Chociaż tam jakaś szmata leży na podłodze. To wygląda jak jakieś więzienie, jakby to była taka prycza dla kogoś, że była szmatka i pod nią siano i na tym ktoś sobie spał może.
O, drewienko. A tam są opony jakieś.
A tu co mamy? Deski. Nice deski. Szlak la... O, ktoś przy składzik zrobił. O, opony! Wiem, sprzedam opony. Myślę, że do jakiegoś traktora. Jak ktoś chce, pisać jeden w komentarzu.
A tu ktoś dzidy robi. Dzidy robi.
Dzidy ktoś robi? Tam wchodzić, a ktoś sobie tu dzidy robi? O, faktycznie, kurwa. Ja myślę, że ktoś szykuje się na taką, na taką e, walkę, wiecie, e, ta, że taką walkę tylko na dzidy.
Walka plemion.
Taka prehistoryczna walka po prostu. On tutaj robi cały skład broni. To jest arsenał broni po prostu na walkę tylko y, bronią białą. Tak to się mówi? To jest broń biała ta z bliska?
To jest drzewcowa akurat.
Ta ręczna? Broń drzewcowa? Aha, no to bronią drzewcową, kurwa. Bronią, bronią dzidą. Ta magia lasu.
No.
Magia lasu, magia dzikości.
Oj tak.
<laughs> Dobra, zaraz pójdziemy na jakieś jedzenie po prostu, kurwa. Zrobię streama z jedzenia, pierdolę.
Oj, jedzonko. O kurwa, tu już nic nie ma. <laughs> Mam kropeczki. Totalnie, wyjebało.
Zobacz, woda jest na dole. Tam jest życie.
Ja się boję takich miejsc, ja się boję takich rzeczy. Pokażę dla widza.
No, rzuć telefon.